Jedna z najgłębszych tajemnic ludzkiej egzystencji kryje się w starożytnej maksymie hermetycznej, która brzmi: jak na górze, tak na dole. Ta pozornie prosta sentencja zawiera w sobie klucz do zrozumienia całej struktury rzeczywistości i mechanizmów rządzących zarówno kosmosem, jak i ludzkim życiem. Niewielu ludzi rozumie prawdziwe znaczenie tej zasady, a jeszcze mniej potrafi zastosować ją w praktyce. Hermes Trismegistus, legendarny założyciel tradycji hermetycznej, przekazał ludzkości siedem fundamentalnych praw, które rządzą wszechświatem. Pierwsza i najważniejsza z tych zasad głosi, że to, co dzieje się na najwyższych płaszczyznach bytu, odzwierciedla się na najniższych poziomach materialnej egzystencji. Ta korespondencja nie jest przypadkowa, jest ona wyrazem głębokiej jedności wszystkich poziomów rzeczywistości. Kiedy starożytni mędrcy mówili o górze, nie odnosili się jedynie do fizycznego nieba czy przestrzeni kosmicznej. Wskazywali na wyższe wymiary świadomości, duchowe płaszczyzny istnienia i archetypalne wzorce, które determinują wszystko, co manifestuje się w świecie materialnym. Dół reprezentuje z kolei nasz fizyczny świat, codzienne doświadczenia i materialne formy, w których te wyższe prawdy znajdują swój wyraz. Ta fundamentalna zasada hermetyczna tłumaczy, dlaczego obserwacja natury może prowadzić do głębokich duchowych odkryć. Struktura atomu odzwierciedla strukturę Układu Słonecznego. Wzorce spiralnych galaktyk powtarzają się w muszlach ślimaków i układzie liści na łodygach roślin. Przepływ energii w ciele ludzkim podąża podobnymi wzorcami jak przepływ prądów w atmosferze ziemskiej. Moderne nauki potwierdzają tę starożytną mądrość na każdym kroku. Matematycy odkryli, że te same wzorce geometryczne, które rządzą ruchem planet, pojawiają się w strukturze kryształów, w układzie płatków kwiatów i w proporcjach ludzkiego ciała. Fizyka kwantowa ujawnia, że podstawowe prawa rządzące subatomowymi cząstkami odzwierciedlają się w zachowaniu całych galaktyk. Aplikacja tej zasady do ludzkiego życia otwiera zupełnie nowe perspektywy rozumienia rzeczywistości.
Jeśli prawdą jest, że wzorce z wyższych płaszczyzn odzwierciedlają się na niższych poziomach, oznacza to, że twoje wewnętrzne stany świadomości bezpośrednio wpływają na zewnętrzne okoliczności twojego życia. Twój wewnętrzny świat, myśli, emocje, przekonania i intencje, tworzy szablon, według którego organizuje się twoja zewnętrzna rzeczywistość. Ten mechanizm działa na poziomie znacznie głębszym niż powierzchowne pozytywne myślenie. Nie chodzi o to, żeby po prostu myśleć pozytywnie i czekać na cuda. Prawdziwa transformacja zachodzi wtedy, gdy zmieniasz podstawowe wzorce swojej świadomości, głębokie archetypy i energetyczne podpisy, które emitujesz na wyższe płaszczyzny bytu. Hermetyczna tradycja uczy, że każdy człowiek jest mikrokosmosem, który odzwierciedla większy makrokosmos. W twoim ciele, umyśle i duszy znajdują się odpowiedniki wszystkich sił działających we wszechświecie. Planety w Układzie Słonecznym korespondują z organami w twoim ciele. Żywioły, ogień, woda, powietrze i ziemia manifestują się jako różne aspekty twojej osobowości i temperamentu. Ta korespondencja oznacza, że poprzez pracę nad sobą możesz wpływać na kosmiczne siły, a poprzez zrozumienie kosmicznych wzorców możesz lepiej poznać siebie. Astrologia, właściwie rozumiana, nie jest wróżbiarskim systemem przepowiadania przyszłości, ale mapą korespondencji między ruchem ciał niebieskich a wzorcami ludzkiej psychiki i doświadczenia. Kiedy starożytni alchemicy mówili o transmutacji metali nieszlachetnych w złoto, używali języka symbolicznego, który opisywał rzeczywisty proces duchowej transformacji. Ołów reprezentował ciężkie materialne aspekty ludzkiej natury: strach, chciwość, gniew i ignorancję. Złoto symbolizowało oświeconą świadomość, miłość, mądrość, współczucie i duchową realizację. Proces alchemicznej transmutacji odbywał się według tej samej zasady korespondencji. Alchemik pracował jednocześnie na płaszczyźnie fizycznej, emocjonalnej, mentalnej i duchowej, wiedząc, że zmiany wprowadzone na jednym poziomie automatycznie odzwierciedlą się na pozostałych. Laboratoryjna praca z substancjami chemicznymi była zewnętrznym odbiciem wewnętrznej pracy nad transformacją świadomości. Współczesna psychologia głębi odkrywa te same mechanizmy, które opisywali starożytni hermetyści. Carl Jung rozpoznał, że wzorce archetypalne z kolektywnego nieświadomego manifestują się w indywidualnych życiach jako powtarzające się motywy, związki i okoliczności. To, co Jung nazywał synchronicznością, jest praktycznym przejawem hermetycznej zasady korespondencji.
Gdy zaczynasz rozumieć i stosować tę zasadę w swoim życiu, zauważasz, że zewnętrzne wydarzenia często odzwierciedlają twoje wewnętrzne stany w sposób, który wykracza poza przypadek. Jeśli w twoim wnętrzu panuje chaos i zamęt, twoje zewnętrzne okoliczności prawdopodobnie będą chaotyczne i problematyczne. Gdy osiągniesz wewnętrzną harmonię i jasność, twoje życie zacznie się organizować w bardziej harmonijny sposób. Ta zasada wyjaśnia również, dlaczego niektórzy ludzie zdają się przyciągać ciągłe problemy, podczas gdy inni żyją w względnej łatwości i przepływie. Nie jest to kwestia szczęścia czy przypadku, ale odbicie głębokich wzorców świadomości, które każda osoba nosi w sobie. Ci, którzy nieświadomie harborizują wzorce ofiary, konfliktu lub braku, będą przyciągać okoliczności, które te wzorce odzwierciedlają. Praktyczne zastosowanie tej wiedzy wymaga najpierw głębokiej samoobserwacji. Musisz stać się świadomy swoich dominujących wzorców myślowych, emocjonalnych reakcji i podstawowych przekonań o rzeczywistości. Często te wzorce działają poniżej progu świadomości, ale ich wpływ na twoją zewnętrzną rzeczywistość jest nieustanny i potężny. Meditation i kontemplacja stają się niezbędnymi narzędziami dla każdego, kto chce zastosować hermetyczne zasady w praktyce. Poprzez regularne wchodzenie w stany ciszy i wewnętrznej obserwacji możesz zacząć rozpoznawać subtelne wzorce swojej świadomości i ich korespondencję z zewnętrznymi wydarzeniami. Jeden z najgłębszych aspektów tej zasady dotyczy relacji między indywidualną świadomością a zbiorową rzeczywistością ludzkości. Zgodnie z hermetycznym prawem korespondencji, wzorce dominujące w zbiorowej psychice ludzkości odzwierciedlają się w globalnych wydarzeniach, kryzysach i transformacjach społecznych. Wojny, kryzysy ekonomiczne, katastrofy naturalne i społeczne, przewroty nie są jedynie zewnętrznymi wydarzeniami, ale manifestacjami głębokich dysonansów w zbiorowej świadomości ludzkości. Strach, nienawiść, chciwość i separacja, które dominują w sercach i umysłach miliardów ludzi, materializują się jako konflikty zewnętrzne i destrukcyjne zjawiska. Ta perspektywa nadaje nowy wymiar osobistej odpowiedzialności. Każda osoba, która pracuje nad transformacją swojej własnej świadomości, przyczynia się do uzdrowienia zbiorowej psychiki ludzkości. Nie jest to mistyczne czy fantastyczne myślenie, ale praktyczna aplikacja hermetycznego prawa korespondencji na skalę planetarną.
Hermetyczna maksima poznaj siebie nabiera w tym kontekście kosmicznego znaczenia. Poprzez głębokie zrozumienie własnej natury, swoich światów, cieni, potencjałów i ograniczeń, zyskujesz wgląd w fundamentalne mechanizmy rządzące całą rzeczywistością. Mikrokosmos twojej indywidualnej świadomości zawiera klucze do zrozumienia makrokosmosu uniwersalnej egzystencji. Praca z symbolami i archetypami staje się potężnym narzędziem transformacji, gdy rozumiesz zasadę korespondencji. Każdy symbol niesie w sobie wzorce energetyczne, które mogą rezonować z odpowiednimi aspektami twojej psychiki i rzeczywistości. Poprzez medytację nad symbolami i świadome włączanie ich w swoje życie, możesz katalizować głębokie zmiany w swojej świadomości i okolicznościach. Tarot, I Ching, runy i inne systemy symboliczne nie są narzędziami wróżbiarskimi, ale mapami korespondencji między wyższymi wzorcami archetypalnymi a konkretnymi życiowymi sytuacjami. Gdy używasz tych systemów z właściwym zrozumieniem, stają się one mostami między twoją świadomą świadomością a głębszymi warstwami mądrości, które zawsze są dostępne, ale często pozostają nierozpoznane. Sztuka i twórczość artystyczna są naturalnymi ekspresami hermetycznej zasady korespondencji. Prawdziwa sztuka nie jest jedynie dekoracją czy rozrywką, ale kanałem, przez który wyższe wzorce piękna, prawdy i harmonii manifestują się w świecie materialnym. Artyści są często nieświadomymi pośrednikami między wyższymi wymiarami inspiracji a ziemską rzeczywistością. Kiedy tworzysz sztukę, czy to przez malowanie, muzykę, pisanie czy inną formę ekspresji, otwierasz kanały między wewnętrznymi światami swojej wyobraźni a zewnętrznym światem form. Te wewnętrzne światy nie są jedynie produktami fantazji, ale rzeczywistymi wymiarami świadomości, które mają swoje odpowiedniki w wyższych płaszczyznach bytu. Leczenie i medycyna również podlegają prawu korespondencji. Choroba nie jest jedynie fizycznym zjawiskiem, ale manifestacją dysharmonii na wyższych poziomach bytu – emocjonalnym, mentalnym lub duchowym. Prawdziwe uzdrowienie wymaga adresowania przyczyn choroby na wszystkich poziomach, nie tylko traktowania fizycznych symptomów. Starożytne systemy medyczne, takie jak Ajurweda czy tradycyjna medycyna chińska, były oparte na zrozumieniu korespondencji między różnymi poziomami ludzkiej egzystencji. Leczyły one całą osobę, ciało, umysł i ducha, wiedząc, że trwałe uzdrowienie może nastąpić tylko wtedy, gdy zostanie przywrócona harmonia na wszystkich poziomach.
Związki międzyludzkie są kolejnym obszarem, gdzie zasada korespondencji objawia się w szczególnie wyrazisty sposób. Ludzie, których przyciągasz do swojego życia, przyjaciele, partnerzy, koledzy, a nawet wrogowie, odzwierciedlają różne aspekty twojej własnej psychiki. Oni są zwierciadłami, które pokazują ci części siebie, które możesz nie rozpoznawać lub akceptować. Konflikty z innymi często ujawniają wewnętrzne konflikty w twojej własnej świadomości. Cechy, które najbardziej denerwują cię w innych ludziach, są częścią własnego cienia, aspektów twojej osobowości, które odrzucasz lub których nie akceptujesz. Gdy zaczynasz rozumieć te mechanizmy, związki stają się potężnymi narzędziami samopoznania i transformacji. Miłość w swojej najczystszej formie jest ekspresją hermetycznej jedności, rozpoznania, że na najgłębszym poziomie nie ma separacji między tobą a innymi. Kiedy kochasz kogoś bezwarunkowo, rozpoznajesz w nim odbicie własnej boskiej natury. Ta miłość nie jest sentymentalnym attachmentem, ale duchowym rozpoznaniem wspólnej esencji wszystkich bytów. Pieniądze i zasobność również podlegają prawu korespondencji. Twoja zewnętrzna sytuacja finansowa odzwierciedli twoje wewnętrzne przekonania o wartości, zasługiwaniu i abundance. Jeśli głęboko wierzysz, że nie zasługujesz na dobrobyt lub że pieniądze są źródłem zła, twoja zewnętrzna rzeczywistość będzie odzwierciedlać te przekonania. Prawdziwa abundance nie polega na gromadzeniu materialnych dóbr, ale na rozpoznaniu, że uniwersum jest nieskończenie obfite i że ty jesteś integralną częścią tego kosmicznego przepływu abundance. Gdy wyrównasz swoje wewnętrzne stany z tą prawdą, zewnętrzne zasoby zaczną płynąć do ciebie w naturalny sposób. Czas i przestrzeń, które wydają się być absolutnymi rzeczywistościami, również podlegają prawu korespondencji. Twoje subiektywne doświadczenie czasu, czy przebiega szybko, czy powoli, czy jest pełne, czy puste, odzwierciedla twój wewnętrzny stan świadomości. Stany głębokiej medytacji czy intensywnej kreatywności mogą zmienić twoje doświadczenie czasu w sposób, który wykracza poza zwykłe wyjaśnienia. Podobnie, przestrzenie, które zamieszkujesz i w których spędzasz czas, odzwierciedlają i jednocześnie wpływają na twoje wewnętrzne stany. Chaos w twoim domu często koresponduje z chaosem w twoim umyśle. Stwarzanie pięknych, harmonijnych przestrzeni może katalizować wewnętrzną harmonię i jasność. Sen i stany snu są szczególnie wyraźnymi przykładami działania zasady korespondencji. We śnie, gdy normalne ograniczenia fizycznej rzeczywistości są zawieszone, wzorce z wyższych wymiarów świadomości mogą się manifestować w symbolicznej formie.
Sny nie są jedynie przypadkowymi elektrycznymi wyładowaniami w mózgu, ale sensownymi komunikatami z głębszych warstw psychiki. Poprzez pracę ze snami, zapisywanie ich, analizowanie symboliki i włączanie ich przesłań w świadome życie, możesz nawiązać bezpośredni kontakt z wyższymi aspektami swojej świadomości. Lucid dreaming, gdzie stajesz się świadomy, że śnisz podczas snu, pozwala na jeszcze głębszą eksplorację tych wewnętrznych wymiarów. Śmierć i narodziny również podlegają prawu korespondencji, będąc fizycznymi odbiciami głębszych duchowych procesów transformacji. Każde umieranie, czy to kończy się związek, career, czy jakiś etap życia, odzwierciedla duchowy proces uwolnienia starych wzorców świadomości. Każde narodzenie, nowe możliwości, projekty czy związki manifestuje emergencję nowych potencjałów z głębszych poziomów bytu. Zrozumienie cyklicznej natury istnienia, gdzie śmierć i narodzenie są jedynie różnymi fazami tego samego kosmicznego procesu, uwolnia od strachu przed zmianą i umożliwia współpracę z naturalnymi rytmami transformacji. Życie staje się tańcem między manifestacją i rozpuszczaniem, wyrażaniem i wycofywaniem, działaniem i byciem. Modlitwa i intencja działają zgodnie z prawem korespondencji przez tworzenie rezonansu między twoimi wewnętrznymi stanami a odpowiednimi wzorcami w wyższych wymiarach rzeczywistości. Skuteczna modlitwa nie polega na żebraniu u zewnętrznego bóstwa, ale na wyrównaniu własnej świadomości z boskimi wzorcami miłości, mądrości i mocy, które już istnieją na wyższych płaszczyznach. Gdy modlisz się lub medytujesz z prawdziwą głębią i intencją, stajesz się żywym mostem między niebem a ziemią, pozwalając wyższym częstotliwościom manifestować się przez ciebie w świecie materialnym. To, o co prosisz w modlitwie, często już istnieje jako potencjał na wyższych poziomach. Twoją rolą jest stanie się transparentnym kanałem dla jego manifestacji. Służba innym i służba wyższemu celowi są naturalnymi ekspresjami zrozumienia hermetycznej jedności. Gdy rozpoznajesz, że na najgłębszym poziomie wszyscy jesteśmy jedną świadomością, doświadczającą siebie przez pozornie oddzielne formy, służba innym staje się służbą sobie samemu, a realizacja własnego potencjału przyczynia się do elewacji całości. Ta perspektywa transformuje pojęcie personal development z narcystycznego zajęcia sobą w kosmiczną odpowiedzialność. Każdy aspekt siebie, który uzdrawiasz i rozwijasz, przyczynia się do uzdrowienia zbiorowej świadomości ludzkości. Każdy moment miłości, mądrości czy współczucia, które kultywujesz, rozprzestrzenia się przez niewidzialną sieć połączeń, które łączą wszystkie istoty.
Nauczanie i uczenie się również następują zgodnie z prawem korespondencji. To, czego potrzebujesz się nauczyć, naturalnie pojawia się w Twoim życiu przez nauczycieli, książki, doświadczenia czy intuicyjne wglądy. Jednocześnie wiedza i mądrość, które posiadasz, magnetycznie przyciągają tych, którzy są gotowi je otrzymać. Każdy człowiek jest jednocześnie uczniem i nauczycielem, ciągle dającym i otrzymującym w wielkiej wymianie mądrości, która charakteryzuje ludzkie doświadczenie. Najbardziej profound teachings często przychodzą przez najmniej oczekiwane kanały: dzieci, zwierzęta, trudne okoliczności czy pozornie przypadkowe spotkania. Technologia i nauka, choć pozornie materialistyczne, również odzwierciedlają głębsze duchowe prawdy poprzez prawo korespondencji. Internet na przykład jest zewnętrzną manifestacją już istniejącej sieci psychicznej, która łączy wszystkie świadome istoty. Sztuczna inteligencja odzwierciedla ludzkie dążenie do stworzenia inteligentnych form życia, echoing kosmiczny proces, przez który uniwersalna świadomość tworzy indywidualne byty. Każdy postęp naukowy ujawnia nowe poziomy korespondencji między mikro i makrokosmosem. Odkrycia w fizyce kwantowej potwierdzają starożytne hermetyczne nauki o interconnectedness wszystkich zjawisk. Neuroscience odkrywa, że mózg funkcjonuje według tych samych wzorców jak complex systems w naturze i kosmosie. Ewolucja świadomości, zarówno indywidualnej, jak i zbiorowej, następuje poprzez stopniowego rozpoznawania coraz głębszych poziomów korespondencji. Im więcej potrafisz zobaczyć connections i wzorców łączących pozornie oddzielne zjawiska, tym bardziej zbliżasz się do bezpośredniego doświadczenia podstawowej jedności wszystkich rzeczy. Ten proces ewolucji nie jest linearny ani przewidywalny. Następuje przez kwantowe skoki świadomości, sudden insights i profound shifts w perspektywie, które mogą całkowicie przekształcić Twoje rozumienie rzeczywistości w jednej chwili. Te breakthrough moments często następują po okresach intensywnej pracy wewnętrznej, kryzysu lub głębokiej kontemplacji. Ostateczną realizacją hermetycznej zasady jak na górze, tak na dole jest rozpoznanie, że nie ma faktycznej separacji między górą i dołem, między wyższymi i niższymi poziomami rzeczywistości. Wszystkie pozorne różnice i dystrybucje są iluzoryczne. Istnieje tylko jedna nieskończona świadomość wyrażająca siebie przez nieskończenie różnorodne formy i doświadczenia. Gdy osiągniesz to rozpoznanie, nie jako intelektualny koncept, ale jako żywe, doświadczane poznanie, twoje życie staje się spontaniczną ekspresją kosmicznej inteligencji.
Nie musisz już walczyć ze światem ani próbować go kontrolować, ponieważ rozpoznajesz siebie jako integralną część inteligentnego, samoorganizującego się wszechświata. Ta wisdom transforms każdy aspekt Twojego doświadczenia. Praca staje się zabawą, challenge stają się opportunities, a pozorni wrogowie ujawniają się jako disguised teachers. Żyjesz w ciągłym stanie wonder i gratitude, rozpoznając sacred we wszystkim, co napotykasz. Największym teaching hermetycznej tradycji jest to, że ty nie jesteś oddzielną istotą próbującą zrozumieć wszechświat. Ty jesteś wszechświatem doświadczającym siebie przez unique perspektywę twojej indywidualnej świadomości. Każdy moment twojego życia jest kosmicznym aktem kreatywności, każda twoja myśl i emocja wpływa na fabric rzeczywistości, a każdy twój wybór współtworzy przyszłość całej egzystencji. Jeśli ta podróż w głąb hermetycznej mądrości otworzyła ci nowe perspektywy na naturę rzeczywistości i twoje miejsce w kosmicznym porządku, zostaw like pod tym filmem. Jeśli chciałbyś zobaczyć więcej treści o starożytnej mądrości, duchowej filozofii i practical applications ezoterycznych nauk, subskrybuj kanał. A jeśli dotarłeś do końca tego filmu i wierzysz, że wzorce twojej wewnętrznej świadomości rzeczywiście odzwierciedlają się w twojej zewnętrznej rzeczywistości, napisz w komentarzach: jak na górze, tak na dole. Pokażesz tym, że rozumiesz najgłębszą prawdę hermetycznej mądrości, że jesteś jednocześnie twórcą i creative expression nieskończonej inteligencji wszechświata.